Wow! Do otwarcia sejfu potrzebny jest klucz. Zobaczmy, co mam. Wow, ja po prostu uwielbiam słodycze. O, poczęstuj nas, proszę. Co? Nie. Macie swoje sejfy. Jakie to jest dobre. Uwielbiam pianki. Nie dostaniecie. No i dobra, daj mi klucz. Dzięki, chciwusko. Obym ja też miał coś smacznego. O rany, ten napój wygląda przerażająco. Ojej, nie zazdroszczę ci. Dobra, muszę być odważny. To jest nawet niezłe. O nie, coś mnie piecze w gardle. Ja chyba płonę! Na pomoc! Mam genialny pomysł. Czas usmażyć moje pianki. To będzie super pyszne. Dzięki, Mike. A teraz czas przekąsić. Prawdziwa uczta. Nicole, daj mi klucz od mojego sejfu. Łap! Zobaczmy, może w środku będzie gaśnica. Ojej, jaki tajemniczy cylinder. O rany, czy on nie ma dna? Czy tu coś w ogóle jest? O nie, skąd tu się wzięła woda? Niech ktoś zakręci kran. Kurczę, jestem cała mokra. O, przecież ten kapelusz może ugasić Majka. Mike, chwileczkę, zaraz cię uratuję. O tak, w końcu. Od razu mi lepiej. Wielkie dzięki, Britney. Spójrz na tego żarłoka. Ale super, że został mi jeszcze jeden szaszłyk. O co wam chodzi? Mogłabyś się podzielić z przyjaciółmi. Albo chociaż pomóc ugasić pożar.
Oh.
Wow, jaki fajny sejf! Mogę być pierwsza? Dzięki, przyjaciele. Ciekawe, co dostałam tym razem. Zobaczmy. O nie, to śmierdząca cebula. Ochyda. O fu, zabierz to stąd, Britney, proszę. Ja nie mam zamiaru tego jeść. No jeszcze czego musisz. Nie ma mowy. Musisz grać według zasad. Ale wy jesteście okrutni. No dobra, niech będzie.
Ew.
Aj, co za paskudztwo. To jest po prostu obrzydliwe. Tak, nawet nie mogę na to patrzeć. Przez tę obrzydliwą cebulę cały tusz mi spłynął. Biedactwo. Nie martw się, Britney, i tak jesteś piękna. Daj mi spokój, Mike. Lepiej otwieraj swój sejf. Nie ma problemu, Mike bierze się do roboty.
Wow, dostałem mój ulubiony batonik! Co za szczęście! Ale super! Hej! Co chcesz? Może poczęstujesz mnie kawałkiem? Z wielką chęcią. Hej, Mike! O co chodzi? A może i mnie poczęstujesz, co? No co, Mike, ja tu czekam. I o mnie też nie zapomnij.
No.
Dziewczyny, to jest mój batonik i tylko ja go będę jadł. O tak, jakie to jest pyszne, po prostu palce lizać. Nicole, a ty co siedzisz taka naburmuszona? Otwieraj swój sejf. No dobra, już otwieram. Blaster? I co ja niby mam z nim zrobić? Tu jest jakiś znaczek. Nic nie rozumiem. Ojej! To było przez przypadek. Co? Znowu mam dwie cebule? Nicole! Przepraszam, to naprawdę był przypadek. A mnie się ten blaster już podoba. Wypróbuję go na moim batoniku. O tak, ekstra! Chcę jeszcze! Ale czad! Zgadzam się, moje marzenie się spełniło. Najem się dosyta. Nie ma mowy, Nicole, nawet na mnie nie patrz. Ja też mam jeden fajny pomysł. Co? Nie! Ha! Ale fajnie! To ja i znowu ja. Nie rozumiem, po co ona to zrobiła. Dziewczyny, częstujcie się cebulą. Musicie ją zjeść. No dalej, dalej, streszczajcie się. No dobra. No i co? Fajnie to wymyśliłam. Britney, to było genialne. Przybij piąteczkę. Sprawdźmy, kto pierwszy. Kamień, papier, nożyce. Hurra, wygrałam. No to zobaczmy. Proszę, niech tam będzie coś bardzo pysznego. O rany, to lody! Ale super! Są takie dobre. Ale ci się pofarciło, ja też chcę. Troszkę was poniosło. No to ja w tym czasie otworzę swój sejf. Co tam jest?
What?
O nie, to przypomina karmę dla kotów. Co za ohyda, ale nic nie mogę z tym zrobić. Będę musiała tego spróbować. Co za okropność. To jest naprawdę paskudne. Bardzo chcę już umyć buzię.
Ej, Mike! A ty nie chcesz otworzyć swojego sejfu? Oczywiście, że chcę. Sprawdźmy. O rany, tu jest coś ciekawego. Długopis 3D i wygląda na to, że jest magiczny. Muszę spróbować coś narysować. I chyba już wiem co. Narysuję lody. Będą tak super wyglądać, że Britney będzie mi zazdrościć. No to zaczynam. Okej, kontury są gotowe. Teraz muszę je tylko wypełnić i dodać więcej kolorów. Ale fajnie mi to wyszło. Zobaczcie! O rany, to zrobiło się prawdziwe! To jakieś szaleństwo. Nie, Nicole, nie podzielę się. Kurczę, ja nie chcę jeść tej karmy. Chwileczkę. Wpadłam na pewien pomysł. Daj mi ten długopis. Muszę szybko kogoś tu narysować. Już się domyślacie kogo? Narysuję słodkiego kotka. Tylko spójrzcie, jak ładnie mi to wychodzi. Pozostało go tylko pokolorować. Okej. Skończyłam. Ojej, wyszedł mi taki uroczy. Udało się! No cześć, kolego. Mam tu coś dla ciebie. Mam nadzieję, że jesteś głodny. Proszę, częstuj się. Ojej, to dopiero się nazywa zwierzęcy apetyt. Ale z niego słodziak. No, jeszcze jaki? Chwila, wyliczanka zdecyduje, kto będzie pierwszy. I to będę ja. O rany, mam rolki. I to nie takie zwykłe, a żelkowe. Ale fajnie. Oddałabym wszystko, żeby je zjeść. Ej, ocknij się, koleżanko, i nie ślij się na widok moich rolek. No dobra, to próbuję. Mam tu pałeczki, ale nie bardzo umiem ich używać. No dalej. O, udało się. Och, jakie to jest apetyczne. Kurczę, o co chodzi?
Hej.
Mike, spokojnie. Daj, nauczę cię. Nauczysz? Patrz. Jeśli chwycisz pałeczki w ten sposób, to złapanie nimi rolki nie sprawi ci żadnego problemu. Otwórz buzię. Wow, dzięki, to jest takie pyszne, a z twoich rąk jest jeszcze pyszniejsze. Mogę prosić o dokładkę? Och, no niech ci będzie. A teraz żuj. Tak w ogóle to bolało. Otwieraj już swój sejf. No dobra. W środku na pewno jest coś pysznego. Sprawdźmy. O rany! To straszne! A! Wszystko w porządku? Nic ci się nie stało? Tak, wszystko okej. Tylko mi nie mówcie, że będę musiała to zjeść. No za nic na świecie.
Będziesz musiała, dalej, dalej, śmiało. No dobra, raz kozie śmierć. Nie mogę uwierzyć, że ja to robię. Jak on się obrzydliwie rusza. Muszę pomyśleć o czymś przyjemnym. Uch, zaraz zwymiotuję. To straszne. Zrobiłam to. Więcej nie zjem, nawet mnie do tego nie zmuszajcie. Britney, zasady to zasady. A ja jeszcze go karmiłam rolkami. Dobra, muszę skończyć z tym jak najszybciej. Będę jadła rękami. To okropne! Ona to naprawdę je. No, aż nie mogę na to patrzeć. Już po wszystkim. Zadowoleni? Skończyłam. Nicole, teraz twoja kolej. No dobra, sprawdźmy, co dostałam. O rany, to portal! Zasysa nas! Co? Czy my wróciliśmy? Nigdy więcej nie otworzę żadnego sejfu! Gdzie my jesteśmy? Nie wiem. Ej, jesteśmy tutaj! Jak się stąd wydostaniemy? Ile tu kłódek? Utknęłyśmy tu na zawsze. Czekaj, cicho. O, mamusiu! Chodź, zobaczymy, co to. Zaczynamy. Deszcz z paskudnych, kolorowych skittlesów. Nie możecie mnie tym zaskoczyć. Zawsze jestem przygotowana. Uwielbiam skittlesy! Są takie kolorowe i fajne! No co? A, okej, jestem gotowa. Ja też chcę coś smacznego. Co za ohyda! Co to, surowe jajka? Coś utknęło mi we włosach. Kluczyk! Patrz, Wednesday! Hurra! Daj przytulaska! Szybko otwieraj to. Pomarańczowy klucz, pomarańczowy zamek. Udało się! Przybijmy sobie piątkę, żartuję. To nie było śmieszne. Nowe wyzwanie. Jakieś słomki. Czyli trzeba coś pić. Ty pierwsza. No dobra, to ja spróbuję. Fu, ohyda! Całkiem smaczne. Spadaj stąd. O tak, to jest to. Nic nie masz? Nic. Ale jak to? Czyli będę musiała wypić to paskudztwo. Oj, to jest nie do zniesienia. Ale dla dobra challenge'u muszę to skończyć.
O, jest klucz! Hurra! Zaraz otworzę drugi zamek. Otwieraj. W porządku, w porządku. Co, już potańczyć nie wolno? I jeszcze jeden. Ojej, boję się. Enid, odczep się ode mnie. Sprawdźmy, co tam jest. Ty zaczynasz. Nie! Proponuję pojedynek na palce. O tak! Wygrałam! Dobra. Co tam jest w środku? Żelkowy miś? Z łatwością sobie z nim poradzę. Wow, niezły apetyt. Zobaczmy, co ja dostałam. O rany! To czekoladowy aparat. Zaraz go spróbuję. Ojej! Zamienił żelkowego misia w czekoladę. Nieźle. Wednesday, daj mi kawałek. Jeszcze czego? Jakie to jest pyszne. Palce lizać. Co by tu jeszcze sfotografować? Może ciebie? Dobra, dobra, otwieram. Duże łapki. Ochyda. Trzymaj to ode mnie z daleka. Właśnie je trzeba sfotografować. O, teraz to wygląda apetycznie. Smacznego. Jakie pyszności! Sorry, Wednesday, ale ja nie jadłam czekoladowego misia. Patrz, trzeci klucz. Super, udało nam się! Oj, jak to boli! Brawo, Wednesday! Zostaw uszy. Boję się. Nie martw się, zaraz się dowiem, co jest w środku. Coś lepkiego, oślizgłego, jakaś ohyda. No i co tam jest? Coś fajnego, Enid. No to ja sprawdzę. O nie! To coś oślizgłego. I zielonego, jak smarki. Fu, ohyda. A co to? Jakieś numerki? Już wszystko wiem, to hasło. Co to może znaczyć? Otwarte. Idziemy dalej. Ojej, oślepiło mnie. Nic nie widzę. Gdzie jesteś? Pomogę ci, chodź. Wszystko okej? Tak. Znowu jakieś tajemnicze napoje. Tym razem ty pierwsza. Dobra.
O nie! Jakie to jest paskudne! Ale muszę to skończyć. Wypiłam. Oj! A co to za chemiczny atak? Zdarza się. A może drugi napój będzie smaczniejszy? Coca-Cola jest super. Świetnie smakuje i można z nią zrobić mały żarcik. Wrzucamy dwa mentosy do butelki i budzimy Enid. Oj, odpoczęłam sobie. Czas spróbować mojego napoju. O rany! Co się dzieje? Mam coś w gardle. To kluczyk. Ej, Wednesday, a co ze mną? Mogłaś na mnie poczekać. Otwieraj. Gotowe. 3, 2, 1. Następne wyzwanie. Ciekawe, co tam jest. Sprawdź. La, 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 nic nie słyszę. Dobra, zrobię to sama. Całkiem miłe w dotyku. O, to robaki. Co za ohyda! Fu, zabierz to, paskudztwo! Nie wiem, co jej się nie podoba. Okej, chyba znalazłam karteczkę. Ej, patrz, co mam. To znowu kot. O, fu! Pospieszmy się i otwórzmy zamek. Gotowe. Została ostatnia kłódka. Ojej, czegoś takiego jeszcze nie widziałyśmy. Interesujące. Bu! Ojej! Hop, hop, kto tam? Boję się. A może to? Dobra, otwieram. Nie, nie mogę. Zacznijmy od tego. Tylko żeby tam nie było niczego ohydnego. Jestem gotowa. O, bańki mydlane! Ale fajnie! Ekstra! A dla mnie okropieństwo. Teraz twoja kolej. Otwieram. O nie. Już lepsze były te bańki mydlane. Daj mi spokój, Enid. Oj! Wszystko w porządku. W porządku. Otwieram. Ostatni kluczyk! Udało nam się! Hurra! Lecimy otwierać! Wednesday, otwieraj szybko! Zobacz! Jesteśmy wolne!
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Raz, dwa, trzy. Ty pierwsza. Świetnie, zobaczmy, co tam jest. O matko, to karaluchy! No! Zaraz, a czy one na pewno są prawdziwe? W ogóle się nie ruszają. To dziwne. A, już rozumiem. Są zrobione z czekolady. Hurra! Julie, patrz! Zabierz to, zabierz natychmiast. Nie bój się, to tylko czekoladowy karaluszek. I jest bardzo smaczny. O matko, słabo mi. Dobra, niech Julie sobie się boi. Sama będę się delektować swoimi karaluszkami. O tak. Ale pyszne. Śniło mi się, że Nicole je karaluchy. O matko, to nie był sen. Ale dobre. Lepiej jeszcze trochę poleżę. O matko, Julie, teraz twoja kolej. Do dzieła, podnoś klosz. Dobra, już. O nie! Na pomoc, ratunku! Zabierzcie stąd te potwory! O tak, nie zazdroszczę ci. Twoje karaluchy są prawdziwe i będziesz musiała je zjeść. Do przodu dasz radę. O matko, to straszne. Czy one gryzą? Co za okropność. Nicole, masz karalucha na głowie. Co? Serio? A, myślałam, że żartujesz. O, tu jest. Patrz. Siedzi na mnie. Chwilka. A masz. Ała. Widzisz je? Gdzie one są? Tak, zobaczmy. O tam, jeden jest na stole. No dobra, będzie co ma być. Zjem ciebie, ty wredny potworze. Witamy wszystkich w nowym wyzwaniu. Mogę zacząć. Wow, mam aparat. Ale super. Julie, pozwól, że zrobię ci zdjęcie. Uśmiech. Tak. Świetnie. Cięcie. A oto twoje zdjęcie. Fajnie, prawda? A, ale fotka, nie mogę. Ej, przestań się śmiać, daj mi zobaczyć. Co? Nie, nie podoba mi się. O, mam pomysł. Nicole, może zrobimy sobie wspólne zdjęcie? Póki nie widzi, założę maskę i ją przestraszę.
Nice.
Tak, zobaczmy. O matko,
A to to? A, to mega śmieszne. Przestań się śmiać, otwieraj swój klosz. Wow, ja też mam aparat. Super. Ale mój pachnie bardzo słodko. Tak, jest czekoladowy. O, wow, ale super, patrz, zrobiłam zdjęcie talerza i zrobił się czekoladowy. Ale numer. To jest przepyszne. Bardzo mi smakuje. Ale masz szczęście. Poczęstuj mnie, proszę. Co? O nie, nie ma mowy. Zjem to sama w sekundę. Ale z ciebie skąpiradło. O, przecież jest jeszcze aparat. Ej, oddawaj! Powiedziałam, oddawaj! Wow, spójrz na to! Nasz stół jest teraz czekoladowy. Super! Ale pyszne! Wspaniale! Mogę być pierwsza! Hurra! O rany! To magiczna lampa! Julie, patrz! Ciekawe, co się stanie, jeśli potrę jej bok. Ej, a gdzie jest Jean? Wow, w środku są cukierki. Fajnie. Są takie pyszne. Bardzo mi smakują. Nicole, poczęstujesz mnie, proszę.
Hmm.
Nie, masz swoje własne jedzenie. No dobra. A ja dostałam prawdziwą lampę. Ha! Tak, zaraz pojawi się Jean. Jeanie, wychodź. O rany. Witam, panie, jestem wszechmocnym dżinem. Spełnię twoje życzenia. Ej, mówię, spełnię twoje życzenia. Tak, zaraz. A więc chcę mieć taką czekoladową lampę jak Nicole.
What?
Co?
Okay.
Już się robi. O tak. Hej, gdzie on się podział? Jeanie, wracaj tu. Gdzie moja lampa? Co, oszukałeś mnie? Ała. Wow! O rany, jak dużo cukierków! Ale super! To prawdziwy cukierkowy deszcz!
Hmm.
Ale pyszne!
Co? O rany, a u mnie cukierki już się skończyły. Nie ruszaj ich, są moje. Sama się ze mną nie podzieliłaś i ja z tobą też się nie podzielę. Zaraz, przecież moja lampa jest jadalna, ale mam farta.
Nice.
O tak. Jestem teraz mega zadowolona. Uwaga na 3. 3, 2. O nie, ostra papryczka. 2, 1. Podnosimy.
Oh my God.
O matko, co za pech. Co? Tu też jest papryczka. Ty pierwsza. Nie ty. Nie ty. Zagrajmy. Kamień, papier. O tak, wygrałam, więc ty zaczynasz. O, co robić? W ogóle nie chcę jeść tej ostrej papryczki. Zaraz, chwilka. Ona jest czekoladowa, super. Co, serio? Aha, patrz. Fajnie. Aha, jest bardzo dobra. Ale mam szczęście. Dobra, teraz twoja kolej. I ja też uwielbiam czekoladę. Super. Mniam, mniam. Ojej, tylko nie to. O, mamma mia, moja buzia płonie. Ratuj się, kto może. Dobra, trzeba zabrać się do kuchni. Świetnie. A tu mamy lodówkę. O, co za ulga.
Nice.
A teraz robi mi się trochę zimno. Dobra, już wystarczy. Starczy. Bardzo dziękuję, Nicole. Wybacz, moja droga. Wszystko okej. Podnoś pierwsza. Dobrze. Wow, co za uroczy piesek. Julie, zrób nam zdjęcie. No dalej. Piesku, powiedz ser. Wyszło super. Chcesz zobaczyć? Wow, dziękuję. A teraz ty. Wow, ja też mam pieska. Cześć, kolego. Chcesz kość? Dziwne, nie jesteś głodny. A może się pobawimy? Łap. No dalej, do przodu.
Jak ci się podoba moja kaczka? To prezent. No dalej, pogryź sobie. Daj głos, kolego, daj głos. O nie, mój piesek nie chce się ze mną zaprzyjaźnić. Chwileczkę, a dlaczego on tak słodko pachnie? A, już wiem, jest zrobiony z czekolady. Dlaczego od razu się nie domyśliłam? To jest pyszne. Chcę więcej i więcej. O matko, o nie, nie patrz na to. Zła Julie zjada pieska. Czekaj, czekaj, gdzie idziesz?
What?
Widzisz, on się ciebie boi.
Hey.
Co? Oj, przepraszam.
Hey.
Nicole, patrz na to. O nie, na moim talerzu jest kupa. I jeszcze te paskudne muchy. Musimy natychmiast wezwać profesjonalistę. Halo, proszę przyjechać, mamy wypadek. Dobrze, czekam. Proszę pani. Wszystko jest gotowe. Co mam sprzątnąć? Aha, przyjąłem. Chwileczkę, wezmę specjalny woreczek. I gotowe. Teraz już nie będzie pani przeszkadzać. Miłego dnia. Do widzenia. Dziękuję. Do widzenia. Nicole, teraz ty. O nie, mam to samo. Co ja teraz zrobię? Życzę powodzenia. O matko. Chociaż chwileczkę, może to nie jest prawdziwa kupa. O tak, jest z czekolady. Ale super. Pyszna. Nie mogę na to patrzeć. No cóż, najważniejsze, że czekolada jest pyszna. Ale dobra. O nie, to ponad moje siły. Lepiej sobie pójdę. Pychotka.